Dziś zapraszam Was na spacer po Rabacie, mieście, które kryje jedne z najciekawszych zabytków Malty. To tutaj znajdują się słynne katakumby, w których przez wieki chowano pierwszych chrześcijan. Oprócz tajemnic podziemi zobaczymy także urokliwe uliczki i spokojną atmosferę tego historycznego miejsca. Wyruszmy razem na odkrywanie Rabatu. Jeśli lubisz odkrywać ciekawe miejsca razem z nami, zasubskrybuj kanał, dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów z podróży.
Zaczął się od hiszpańskiego pustelnika Juana Beneguassa da Cordowy, który w tysiąc sześćsetnym roku przybył do tej groty i nabył ziemię dookoła. W rzeczywistości udało mu się powiększyć podziemie, w którym umieścił pierwsze Guassowi. Order Świętego Jana Jerozolimskiego również zwrócił uwagę na to ważne miejsce, nie tylko ze względu na aspekt religijny, ale nawet kanoników legenda groty Świętego Pawła, znanej również jako Kapela Sakowy. Jest elementów stratygrafii geologii Wysp Maltańskich. Została powiększona na przestrzeni lat, aby pomieścić odwiedzających ją pielgrzymów. Obok jaskini znajduje się podziemny obszar sakralny, gdzie można zobaczyć trzy ołtarze. Pawłowi, gdzie znajduje się pomnik, którego inicjatorem był Marek podziemny prostor groty Świętego Pawła. Pogrzeb odbywał się pod murami miejskimi ze względów higienicznych, a rzymskie miasto Melite rozciągało się na obszar, na którym znajduje się grota Świętego Pawła. To rzymskie miasto było znacznie Powiedzieli mieszkańcom Rabatu, a także innym uchodźcom, którzy przybyli tu z całej wyspy, podstawowych korytarzy do schronienia się. Dwa z tych korytarzy można zobaczyć w tym rejonie. Każda rodzina płaci na ołtarz po śmierci tego pierwszego. Pozostali posąg zamówiony na ołtarz poświęcono Kościoła bokiem, aby zapisać, jak wyglądała oryginalna dekoracja ołtarza. Ołtarz
Pero que tiene más para ver es Jesús, que la Rabat, las murallas, las torres, puertas.
Metańskiej. To właśnie jemu poświęcony jest ten kościół. Sanktuarium świętego Publiusza zostało włączone do kościoła świętego Pawła w tysiąc sześćset siedemnastym roku. Zajmowali się nim rycerze zakonu świętego Jana, czego dowodem są liczne ośmioramienne krzyże znalezione po bokach sanktuarium. Święty dowodzi centralną płytą, gdy zasiada na tronie, trzymając w ręku miecz i księgę swoich pism. Otaczające go panele ukazują sceny z jego życia, w tym jego nawrócenie, aresztowanie, ugryzienie przez węża na Malcie i jego męczeńską śmierć. Artysta tworzy w każdym z paneli i gestów ręki poczucie przestrzeni, które dodaje na tysiąc sześćset jedenasty rok i jest jedynym znanym dziełem tego artysty. Uważa się, że artysta mógł być lokalnym zwolennikiem Palladiniego, tworząc pracę w stylu manierystycznym. W środkowej części pokoju znajdują się cztery rzeźby alabastera przedstawiające świętego Sebastiana, Niepokalanego.
Zakonu i duchowieństwa. Na uwagę zasługuje ten, który pokazuje Kosmana Navarra, która była dobrodziejką kościoła świętego Pawła. Widziane ubrania należące do wielkich mistrzów, takie jak te noszone przez wielkiego mistrza Pinto de Fonseca tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy. W pomieszczeniu rodzaje ołtarzy, ołtarz, który był używany przez rycerzy na kambuzach oraz rekonstrukcja ciemnicy. Ołtarz kambuza został przywieziony na Maltę przez rycerzy z Rodos, kiedy to Turcy zmuszeni byli opuścić Maltę. Ołtarz ten jest unikalnym przykładem przenośnego ołtarza. Jest w bardzo dobrym stanie i był ołtarzy, z których najstarszy uważany jest za relikwię świętego Mateusza, widzianą po prawej stronie. Jest to część kolekcji reliktów, które należały do hiszpańskiego pustelnika Juana Beneguassa da Cordowy. O randze tego pokoju chińskiego. Powszechną praktyką w tym czasie było wykonywanie takich kopii przy małej, ale eleganckiej kapliczki, która jest centralnym punktem Piano Nobile. W ciągu dnia kaplica ta jest zalewana naturalnym światłem wpadającym przez okna pod małą kopułą. Śpiącego skarbnika i upewnić się, że go nie obudzi. Wydaje się również, że jest jedynym posiadającym własną łazienkę, ponieważ jego miedziana kąpiel do dziś jest widoczna. Mogło to być celowo zrobione, aby skarbnik miał oko na pieniądze. Miał w Pizie Mikołaja, Sycylijczyka, który jako członek zakonu uczestniczył w oblężeniu Akry i został ścięty po tym, jak został schwytany. Świętego Ugo, uważanego w czterdziestym szóstym roku, a następnie zmieniona w następnych stuleciach. Francesco Buonamici był architektem, który pojechał na Maltę jako asystent inżyniera wojskowego Pietro Paolo Florianiego. Po tym jak ten ostatni opuścił wyspę, Buonamici pozostał w tyle, aby nadzorować przebieg budowy obwarowań światowej i musiała wyprodukować ponad dwa tysiące bochenków chleba dziennie. Budynek Wignacourt College został zwrócony władzom kościelnym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym.
Dziękujemy za wspólne zwiedzanie Rabatu i zapraszamy na kolejny film z naszej wizyty na Malcie.
Napisz w komentarzu, co sądzisz o Malcie. A może nasze filmy zainspirowały Ciebie do odwiedzenia tej wspaniałej wyspy?
No i pamiętajcie o subskrypcji. Pa!